Co wy na to, żeby pograć w butelkę?
Świetny pomysł!
Dobra, to gramy.
Brylant.
Serio? To jest... Co mam zrobić?
Wymyślmy mu wyzwanie. Kto mu wymyśli? Ja, ja, ja! Bo wiecie, znacie ten tekst. Brylant i Kiara, zakochana para.
Tak, znamy. Ty cały czas to powtarzasz, Sugar.
No tak, więc Brylant! <laughs> Choć zaprzeczasz ciągle temu tekstowi, pocałuj Kiarę i zadanie zaliczone.
Co?
Ha, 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 ha.
A my jesteśmy za młodzi na to.
No błagam, ziom, 16 lat, halo!
Uff.
Dalej na środek wyłazicie i po sprawie.
Ty w ogóle tego chcesz?
No co? Co powie na to Sugar, jak się wycofamy?
No cóż, chyba nie mamy wyboru.
Robię zdjęcie!
Skąd ty masz aparat?
Gwizdnęłam Stefanowi.
Aha, fajnie. Teraz już wszyscy wiemy, że się kochacie. Nie musicie udawać, powiedzcie!
Ty, my nic nie udajemy. Tam. Wiesz co, Brylant, chyba nie ma sensu im tłumaczyć, co nie?
No, raczej nie. Później się dowiedzą, jak obejrzycie film. Jaki film? Nie powiem wam. Jest w kolejce. Dowiecie się już niedługo. Wiecie, jaką niedługo mamy rocznicę? Tak, 5 lat kanału, no wiemy już wszyscy. Będzie znowu impreza.
I dlatego wrzucamy niesamowity film. I poznacie po prostu taki szczegół, że oszalejecie.
Ja już chyba się domyślam, ale no dobrze, poczekamy.
No to powiedz, czego się domyślasz?
Że wy jesteście parą.
Co? <laughs> Czyś ty po prostu chyba coś ci się... Gorączkę masz?
<laughs> Nie wiem.
To nie to! Chodzi o coś innego. My parą, błagam cię! Dowiecie się czegoś jeszcze lepszego.
Moim zdaniem to jest najlepsze, ale okej.
Jest coś jeszcze lepszego. Co ty, błagam. Brylant, przecież my nie jesteśmy parą.
No, to prawda. Coś ściemniasz, Toldo.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental, and
Dzisiaj pokażę Ci, jak tutaj żyjemy. Fajnie. A jest w tym coś ciekawego? Oczywiście, że tak. Jeżeli chcesz być ze mną, no to musisz poznać nasze zwyczaje i może akurat się zdecydujesz zostać. Może wątpię. Dobra. Jakoś przeżyję, ale wiesz.
Nie wiem, czy chcę tu zostać. Wiesz, jak ja jeszcze myślę o tych wszystkich rzeczach związanych z ludźmi, stajnią. Tak, wiem. Ale może jednak się przekonasz, także każdy nasz dzień zaczyna się od śniadania. Tak jak u ludzi. I każdy z nas dostaje paszę treściwą. A co to jest? Zazwyczaj są tam różne zboża. No i tam jakiś granulat, no różne tam są rzeczy, dokładnie nie wiem, ale może być na przykład owies. O, to jest najczęściej takie tej paszy. No i różne inne dodatki. Nie jadłeś nigdy czegoś takiego? Nie dawali ci tego w tej stajni wojskowej? Tam mnie głodzili. Ja nic tam nie jadłem. O, no tak. Więc jedyne co jadłem po ucieczce to... No, trawę, jabłka, jak byłem u tego Indianina. No i jeszcze... Czasami jakieś tam... No ogólnie trawę, ale... Czasami też jakieś jabłka zjadałem. No, to już coś tam wiesz, a to jest właśnie taka pasza treściwa. Dobrze, to może zacznę od was, koniki. Świetnie. Ona jest bardzo dobra, wiesz? Spróbuj. Pachnie całkiem nieźle. No, naprawdę, spróbuj. Chyba że chcesz jeść trawę. Nie no dobra, mogę spróbować. Ej, fajne to. Naprawdę dobre. No widzisz? Happy, teraz ty możesz też to jeść. Naprawdę, mamusiu? Tak. Już na tyle urosłeś, że możesz jeść coś takiego. Też spróbuj. Ale pycha! Przepyszne! No widzisz? Bardzo dobrze, synku. Jemy wartościowe rzeczy. Wszystkie konie to uwielbiają. Najlepsze śniadanie, naprawdę. Ale pycha. Widzisz? Naprawdę tutaj mają dobre rzeczy.
No, jeżeli chodzi o jedzenie, to jest pierwsza klasa. Jak na razie. No, potem jeszcze zobaczysz, jakie mamy inne fajne rzeczy. Teraz pora na czyszczenie do treningu. O, słyszałam o tym. Wiesz, czyści się nas, bo jesteśmy brudni, tak jak wszyscy. Tak, wiem, oczywiście. Powiedz, Walta, co o tym myślisz? To jest naprawdę przyjemne. Jeżeli jakiś koń jest zestresowany, na przykład jak jedzie na zawody, no to takie czyszczenie jest po prostu idealnym odstresowywaczem. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czy ci się to spodoba, ale słyszałam, że pani Emma rozmawiała dzisiaj z uczniami i masz mieć... Jedziemy dzisiaj na przejażdżkę i Johnny cię weźmie. Wiesz, ten nasz kowboj. Aha, fajnie. Więc też będziesz czyszczony, więc może ci się to spodoba. Przynajmniej mam nadzieję. Bo nie ma konia, który by tego nie lubił. Także naprawdę decyduj się. No i co o tym myślisz? No to może być akurat ciekawe. A co to jest? Bo nigdy tego nie widziałem. To jest kopystka. Czyści się tym kopyta. A, okej. To metalowe wygląda dość przerażająco. Nie martw się, to nie boli. Tak, to naprawdę nie boli, zobaczysz. Tobie też będą to robić, także na pewno nic cię nie zaboli. Miałem kiedyś coś takiego robione, ale tam było tylko to metalowe, bez tej szczotki. No, niektóre takie same, ale są zazwyczaj z takimi szczotkami. Teraz pora na siodłanie. O, już raz to przeżyłem. Okropność. No, jedyne co jest dla mnie złe, to wędzidło. Pewnie to też przeżyłeś. Te metalowe pręty. Mhm. Tak, okropność. To jest jedyna rzecz, która akurat mnie tak i pewnie większość koni zniechęca, ale ogólnie reszta jest w miarę okej. Zaraz zresztą zobaczysz, jak to wygląda. Z innej perspektywy, bo wiesz, ty tego nie do końca widziałeś, co ci tam zakładają, nie? Niekoniecznie. No właśnie. Więc teraz zobacz, czaprak, czyli coś, co ochrania twoje Twój kłąb, żebyś się nie obtarł się siodłem. No i siodło. Teraz pora oczywiście na głowie z tym metalowym prętem, <laughs> czyli wędzidłem. To niestety boli, ale da się przeżyć. No, ja ciężko to znosiłem, mówiąc krótko. No i co, Volta, jak się czujesz? Całkiem nieźle. Może być. Jedynie to wędzidło, ale da się przeżyć, naprawdę. Uwierz mi, Spirit, że jazda konna jest tak wspaniałym sportem, że jak już się przyzwyczaisz, to właściwie zapominasz o tym wędzidle, które cały czas się kuje. Zapominasz o tym bólu i po prostu cieszysz się jazdą. No i oczywiście cieszysz się towarzystwem innych koni, jeżeli pracujesz w grupie, oraz oczywiście cieszysz się obecnością twojego jeźdźca, bo przyznaj sam, że podobało ci się u tego Indianina, prawda? Tak, on był moim przyjacielem. I nawet dałeś mu się dosiąść, prawda? Tak, to prawda. Więc widzisz, to jest właściwie to samo, tylko tam nie miałeś żadnego siodła, bo oni jeżdżą tak naturalnie, po prostu na oklep. Czyli bez żadnego siodła, bez niczego. Nie. Pamiętasz, prawda? Tak, nic mi nie zakładał, jak na mnie jeździł. No właśnie. Także naprawdę to jest prawie to samo, tylko po prostu mamy taki sprzęt i tyle. Trzeba się do niego po prostu przyzwyczaić. Naprawdę się zastanów. No, radzę ci. Bo pamiętaj, że nie, wiesz, ja cię kocham, ale jednak życie w dziczy to nie jest dla mnie jednak. Wolę żyć wśród ludzi. O wiele bardziej. I żyć w zamknięciu. Wielkie dzięki. Może jednak się przekonasz, bo widzisz, ile tu jest wspaniałych rzeczy. Tak, ale jeszcze chciałbym zobaczyć trening. Oczywiście, tylko słyszałeś, że dzisiaj ma być przejażdżka, bo z tobą, nie? A ty też tam jedziesz? Tak. Więc sam zobaczysz, jak to wygląda. O, to dobrze. Okej, spróbujemy. <clears throat> Czyszczenie bardzo dobrze ci poszło. Czy może dasz radę? Jeszcze raz kantar. Tak dla testu.
O, bardzo dobrze. Świetnie, Spirit. Nie możesz stawiać oporu, pamiętaj. Dzisiaj nie możesz, pamiętasz? Dobrze. Chociaż raz spróbuję. No, to zapinamy popęk. Świetnie, dobry koń. Widzisz, to nie jest aż takie złe. No akurat jeżeli chodzi o siodło, no to jest okej. Dobrze, teraz spróbujemy o głowie. Powolutku. Spokojnie, nic się nie dzieje. Wiem, że to boli, ale musisz się przyzwyczaić, jeżeli nie będziesz uciekał. <clears throat> No. Super. Jak wrócimy, to dostaniesz smakołyk. Smakołyk? Tak. Każdy tutaj, każdy koń, jak zrobi coś dobrze, to dostaje albo marchewkę, albo jabłko. O, marchewki jeszcze nie jadłem, chętnie spróbuję. Że to wsiadam. Spirit, jak widać, musi być blisko Sydney, żeby się dobrze zachowywał. Pewnie tak, bo jest jego ukochaną. Ale musimy kiedyś przetestować przejażdżkę bez Sydney, tylko z innymi końmi. Czy będzie dobrze? No, jeżeli nie będzie uciekał, to chyba się przyzwyczai, prawda? Pewnie tak. Dobra, to ruszamy. No i co, jak się czujesz? Całkiem nieźle. Fajna taka przejażdżka. Jeszcze takiej nie miałem, bo jedyna jazda, jaką miałem z tym Indianinem, no to wiecie, była taka szybka ucieczka, musieliśmy szybko uciekać. A jak byłem w tej stajni wojskowej, no to wiecie, tam mnie trochę męczyli i w ogóle, więc nie było fajnie, ale teraz jest spoko. To dobrze. Naprawdę zaczyna mi się tutaj podobać. O, świetnie.
Dopóki nie ma bata, czy jak to się tam nazywa? Tak, to się właśnie tak nazywa, o. Bo właśnie nie wiedziałem jak, no to... Dopóki nie ma bata, no to jest dobrze. No właśnie, bo bat to nie jest nic przyjemnego. Sama, co prawda nigdy tego nie przeżyłam, ale słyszałam od paru koni, że nie jest to zbyt przyjemne. A, jaki dzisiaj piękny dzień, prawda? Tak, bardzo ładnie dzisiaj. Trochę chłodno, ale da się przeżyć jeszcze, nie? Tak, jest w miarę ciepło, ale trochę jeszcze chłodno. Ale wiosna już przyszła. O. Może zejdziemy z koni. Posiedzimy sobie, a konie niech to sobie pogadają czy coś. Czemu nie? Możemy. Wiesz, Sydney? Chciałem ci coś powiedzieć. Co? To cały dzień dzisiaj myślałem, jak to ze mną będzie, czy może jednak uciec, czy jednak nie. Cały czas myślałem, że tak, ale wiesz co? Zostanę. O, to wspaniale. Jednak nie mogę cię opuścić i naszego synka też, a poza tym tutaj jest tak wspaniale, że nie chce mi się uciekać. O, to świetnie. To bardzo dobrze. Przynajmniej będę cię widywać bardzo często, a nie tylko na pastwisku. Właśnie.